Siemano, ziomeczki, ziomczynie, prosy, nuby, starzy, wyjadacze, nowy narybek. Temat dźwięków w M W dwa, bynajmniej w temacie kroków, postaram się troszkę naświetlić, rozjaśnić, pokazać. Te ustawienia, które wam tutaj zaprezentuję, stosowałem już w Warzone jedynce. Większość z moich kumpli, większość, kilku z moich kumpli, ludzi z klanu po prostu na przykład ustawienia ma dostosowane w ten sposób, że lecąc samolotem już nie słyszą kumpli i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Każdy ustawia po swojemu, ale nie mogę słuchać opinii, że ta gra jest popsuta i dźwięki też, no bo nie jest. Sprawdźcie sobie te ustawienia, ocencie to sami. Lećmy z tym. Na początek. To jest ustawienie, które stosuje większość, tak? Czyli głośność ogólna na maksa, efekty na maksa i tak dalej, i tak dalej. Włączymy jeszcze wzmocnienie basu słuchawek. No takie standardowe, powiedzmy, słuchawkowe. I tutaj taki przykład, jak ja słyszę to w tej formie, chociaż i tu słyszę kroki, no. Ale mniejsza. Tutaj pięć metrów, bardzo słaba słyszalność. Tu trochę lepiej, dlatego że dźwięk dopadł nas na wprost. Zmieńmy zatem ustawienia nielogiczne. Zmniejszamy głośność ogólną. Ja sześćdziesiąt cztery, można nawet mniej. Słuchajcie kroki teraz. Gościu za mną, piętnaście metrów. Na lewo jeszcze słyszałem, jak przez ścianę. Tutaj z kolei przykład na tak zwanym przykucu, czyli faktycznie nie biegam, nie robię innych dźwięków, słyszę tył. Tutaj obiegnę w kółko, żeby nie było, że tylko jak sobie kucamy, to lepiej, proszę. Lewa strona. Kolejny. Bez problemu. Tutaj. Pod schodami. Ale ten motyw jest lepszy. Słuchajcie, tu jest typo, na lewo. trzydzieści metrów około. Piętro niżej, tam. Spójrzcie sami. Wypozycjonowałem go po krokach.
Elo siema. Tak ustawmy, spróbujmy, oceńmy. Zapraszam do testów. Skomentujcie to proszę. A na to pytanie odpowiedzcie sobie sami.